Cześć wszystkim, z tej strony BerserkerL, a to jest Hawken. Gra MMO, FPS, czy jak to wolicie, symulator z pojazdów, czyli mechów w tym akurat przypadku, w którym wcielamy się, tak jak wcześniej wspomniałem, pilota jednego z tych przecudnych, świetnie wyglądających mechów, które możemy pilotować i za pomocą ich ścierać się przeciwko innym graczom, którzy w to grają. No, ja dopiero co zaczynam przygodę z tym właśnie tytułem, o w mordkę. Wow. <laughs> Z wyrzutniami rakiet, z karabinkiem. Fajnie. Ten mu granatnik i strzelbę dalekodystansową. A ten ma... No, no. Free test ten. W sumie właśnie, no i oczywiście moja chodząca kupa nie wiadomo czego. Mi to bardziej wygląda na telewizor niż na mecha. No, telewizor z rękami i nogami, no ale bardziej mi przypomina telewizor niż jakiegokolwiek mecha, no ale cóż. Więc tak, no jesteśmy pilotem jednego z tych mechów. Każde założenie konta prowadzi do wrzucenia nas od razu do treningu z danej, za pomocą, no, każdego mecha, którego dostaniemy jako pierwszy i zapoznają się umiejętnościami. Potem po całym treningu zostajemy wyrzuceni właśnie tutaj, w to miejsce, czyli tak jak to nazwać garaż, czy coś w tym stylu, gdzie możemy przerobić swojego mecha. Oczywiście nie zapomniałem wspomnieć o najważniejszym. Każdy z mechów, czyli każdy z tych typów mechów, które tutaj są dostępne, ma swoją jakąś tam specjalną umiejętność, czyli przykładowo jeden jest silniejszy w walce za pomocą jakiejś na krótki dystans, drugi na daleki dystans, inny jest no, ma wolniej, mniej paliwa wykorzystuje, drugi natomiast się nie, za szybko nie przegrzewa i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście standardowo dostajemy taki, no tak jak mówiłem wcześniej, to mi bardziej przypomina telewizor niż mecha, no ale cóż. No i każdy z tych mechów posiada jakoś dwie bronie, jedną mocniejszą, drugą słabszą, czyli tam przykładowo karabin i wyrzutnie.
No, już lepiej skończyć z gadaniem i może pokażę to już od razu na jakimś przykładzie jakiejś gry. Tutaj jest trening, tutaj są misje, a weźmiemy quick matcha. O. Od razu dostajemy jakąś informację, jakie tam typy gier są dostępne. Na razie jest Team Deathmatch, ale ja nie jestem ze Stanów Zjednoczonych, tylko z UK, OCN, ten Custom Server. A niech będzie TUK. Dobra. No może znajdziemy jakąś grę, nie wiem. O! Jesteśmy w jakimś Origin. Tak, ta. Ready. O, teraz mamy okienko, gdzie możemy przerabiać swojego mecha. Tarcza. Generatory, baterie. No i jazda. Tak. Widok jest, tak jak tutaj widać, z perspektywy pilota. Czyli no, mamy tak jakbyśmy siedzieli w samej tej maszynie. Na shifta mamy przyspieszenie, które oczywiście po pewnym czasie się psuje. Na F mamy wyłącz tą specjalną umiejętność, którą wcześniej mówiłem o niej. Towarzyszy mamy na biało zaznaczonych, wrogów na czerwono. Jeszcze. Ula. Tutaj już są. Dostałem expa za to, że pomogłem w zabiciu przeciwnika. Ło! Yeah, udało mi się go załatwić. Przegrzanie, naciskamy F i od razu przegrzania nie ma. Przeciwnik jest na wysokości. Na szczęście tutaj jest radar, ale to tylko jest ograniczony do iluś tam metrów, nie wiem. Gdzieś tu są przeciwnicy, ale nie mogę ich dostrzec. Bo... Oho, ale oni mogą dostrzec mnie.
A i zostałem załatwiony przez kolesia na 22 levelu. No, no. Tak. Tak. Nie mam żadnych przerobień, więc jedziemy dalej. No, niestety za każdym razem, kiedy giniemy, albo nasz mech zostaje zniszczony, jak to woli to nazwać, zawsze jesteśmy wysyłani do garażu, żeby sobie przerobić to, co według nas było niepotrzebne, albo po prostu co nam może przeszkadzać w walce. Oczywiście z gabarety każdego z mechów jest, może mogą być ich plusem albo ich wadą. No ten przykładowo to na pewno nie ma na co narzekać, bo ma wyrzutnie i całą resztę. A ja mam tylko karabin i granatnik, z którym sobie przegrzewam się, wciskam F i proszę. Teraz jestem w jakiejś tam aurze kolegi tego towarzysza. Tutaj gdzieś powinien być wróg. Dobrze idzie, dobrze idzie, tylko że wróg nas otoczył. A, level 13. No tak jak widzicie, według mnie walka tutaj w tej grze akurat jest wyrównana i to nawet bardzo, bo każdy mech może być załatwiony przez kolesia, który jest na wyższym lub niższym levelu, bo widzieliście przed chwilą, że ja przykładowo jednego kolesia załatwiłem, nie wiem na którym levelu, ale nawet jak ja mam poziom 0 praktycznie. No, tutaj jest dość ważna też jest współpraca, bo jeżeli nam się trafi akurat koleś, tak jak widzieliście tego akurat co jest w mojej drużynie, z tą ogromną ilością amunicji i naboi do wyrzutni, to chyba łatwo się domyślić, że nasza sytuacja byłaby przegrana. A i no, czwarty poziom. No, tu się naprawia. No co, no, nie ma co czekać, jedziemy dalej. Tu przeciwnicy siedzą. Oj, o.
Uhuhu. Cudnie, cudnie, no po prostu cudo. Tylko najgorzej jest, żeby szybko zareagować na każdy ruch przeciwnika. A, tu. Oj, mam tylko 3 punkty życia. A. No tak. Baterie. Użycie 15. Nie, no nie ma co ten. W sumie nie jest tak źle. 3 zabitych na 4 tych i 6 asyst. Jeśli dobrze czytam oczywiście po tych kolorach, że o to to chodzi. Ojej! Naciskając shifta i do tyłu obracamy się automatycznie. Tak. Aha, aż normalnie zacięło mi dźwięk. Dobra, spróbuję jeszcze z 2 do 3 razy i chyba zakończę ten pierwszy praktycznie odcinek na tym, żeby po prostu nie przedłużać tego. Ale na następnym odcinku na pewno będzie jakaś pełna bitwa, w której będę brał udział. Może średni z powodu moich jeszcze niepełnych umiejętności i... Ojej. Uch. No tak. Ten tu ma jakiegoś dronka, coś. Czy jak to tam nazwać? Pewnie dronki to są te, co mogą naprawiać albo atakować. Aha, aha, no, no maleńka, dawaj.
Haha. No nie wiem, czy takie haha. Musiałbym gdzieś się schować. Niestety nie mam żadnego... A, enemy sighted to się na Q wści jakieś tam zaznaczenie, żeby moi wiedzieli, gdzie jest przeciwnik. Aha. 296. Gdzie łażę? O, tu się na C włącza dronkę, która mnie naprawia. Fajnie. Muszę zapamiętać. I jest, jazda. Pełni zdrowi i szczęśliwi. Teraz muszę tylko znaleźć przeciwnika. W sumie znaleźć przeciwnika, przeciwnik znajdzie mnie. I siup. No, no. Nie, ten czat to można wyłączyć tak. Dobra, ostatnia próba. I potem dajemy sobie chwilowo spokój z tym tytułem. Ale ogólnie, szczerze mówiąc, to mimo moich średnich umiejętności w to, to ta gra mi się bardzo, bardzo podoba. Nawet mimo tego, że dość długo na nią czekałem, bo praktycznie chyba od zeszłego roku o niej słyszałem, czy nawet oglądałem jakieś tam z oficjalnej strony, czy Steam, jakiegoś strumienia coś, nie pamiętam nawet. A i no i to chyba będzie na tyle. Mój telewizor się wyłączył i koniec. <laughs> Dobra. To był Hawken. Odcinek prezentacyjny. I teraz mam takie pytanie, czy gra wam się podobała? Właśnie nie wiem, czy będę prowadził z niej jakąkolwiek serię, bo na razie to z nią pogrywam praktycznie. Miałem zamiar na początku grać tylko w prywatnych i tak dalej, ale jeżeli faktycznie spodoba wam się i będziecie zainteresowani oglądaniem tego, to Będę nagrywał z tego większą ilość odcinków. Ale na razie to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.